W życiu każdego czytelnika nadchodzi taki moment, że trzeba po prostu kupić więcej książek. A jak jest więcej książek, to potrzebne są też regały. No i właśnie tym się dzisiaj zajmiemy.
Okoń w sieci. Prawdopodobnie najlepsze filmy o książkach.
Każdy z nas jest inny, każdy z nas ma inny gust i każdy z nas układa inaczej książki na swoim regale. Dobra, kolorystycznie to tutaj na pewno nie jest. Alfabetycznie no chyba też nie, więc jaki ja mam swój system? Ja książki na swoim regale ustawiłem tematycznie. Na samej górze przypadło miejsce wszystkim kryminałom. Na tej półce, półce, która jest na wysokości oczu, półce, którą chciałbym się chwalić, kiedy ktoś do mnie przyjdzie, jak w sklepie, na regałach na wysokości oczu zawsze umieszczamy najlepsze towary. Tak właśnie tutaj postanowiłem umieścić klasyków, a nieco niżej umieściłem regał z literaturą piękną, no bo każdy z nas jak wstaje rano, taki właśnie chce być. Może ona mnie właśnie natchnie do tego, że mój dzień stanie się lepszy, stanie się bardziej wartościowy, albo po prostu zobaczę, których z nich nie przeczytałem i dostanę kopa do końca tego dnia, żeby wziąć się w końcu za siebie i za czytanie. I schodząc nieco niżej, ale absolutnie nie ujmując mojemu ukochanemu gatunkowi, jest literatura z gatunku fantastyki, trochę sci-fi i to się zaczyna tutaj, a kończy się już praktycznie na samym dole, gdzie jest komiks. I chciałem, żeby to było takie lekkie przedłużenie tych wcześniejszych regałów, bo tutaj też dominuje fantastyka, nieco horroru, bo trochę zmodyfikowałem ten regał, poprzekładałem co nieco, ale tutaj umieściłem właśnie Wiedźmina, znalazło się miejsce na Ostrze Zdrajcy. O tym teraz właśnie wam powiem, co przybyło. My nie będziemy ciągle gadać o książkach, o których już wiecie, bo przecież i był Bookshelf Tour. W jeszcze innym filmie z kolei pokazywałem wam te książki, którym uległem jako kolekcjoner, nie kości, a książek. Także zacznijmy teraz z powrotem od samej góry. Kryminały i kryminały są to Piotra Borlika. Wyszedł niedawno drugi tom pod tytułem Materiał ludzki, a ja wam recenzowałem Boską proporcję. Jest to polski kryminał, który bardzo mi się spodobał. Smakowały trochę po amerykańsku i smak tu ma duże znaczenie, bo przypominała mi ta książka nieco Kanibala. Zresztą zaglądajcie do recenzji. I recenzję tej książki Katarzyny Grocholi też znajdziecie u mnie na kanale. Tę książkę zdecydowanie warto polecić i nie mówię tutaj tylko o fanach Katarzyny Grocholi. Jest też książka Jakuba Ćwieka, Szwindel, której jeszcze nie przeczytałem, o której wam już wspominałem, że to jest jakaś aluzja do mnie. Znalazły swoje miejsce tutaj na tej półce także Henrika Jensena książki, seria o Oksenie, seria, którą wam polecałem, bo to świetne skandynawskie kryminały i żeby było śmieszniej, akcja toczy się tam, gdzie ja właśnie, będąc w Danii, mieszkałem. Tu są książki, których nie przeczytałem, to się nie będziemy nimi chwalić. I tutaj dalej jest cała kolekcja z Sherlockiem Holmesem, akurat w takim wydaniu, które nienawidzi odcisków palców. Może o to właśnie chodzi, bo Sherlock Holmes przeczytałem już w Studium w Szkarłacie, także jeżeli będzie do światury, będę czytał ponownie. I tutaj moja ta szlachetna półka klasyków. Nie wiem, czy widzieliście, że mam takie wydanie akurat Wielkiego Gatsby'ego, którego próbuję forsować w światurze.
Ale się niestety jeszcze nie udało. Na tym regale po raz pierwszy stanęło także dzieło prosto z Biedronki Tadeusza Dołęgi-Mostowicza Znachor. Polecaliście. Nie znacie może paragrafu 22, do którego teraz zrobiono ekranizację na Netflixie, a ja kupiłem sobie takie wydanie prosto z Empiku, które akurat mi odpowiadało. Rzeźnia numer 5 na tym regale stanęła. Przeczytałem pod koniec zeszłego roku. Aż tak mnie ten autor nie zachwycił jak innych, aczkolwiek idealnie oddał, używając czarnego humoru, oddał bezsens prowadzenia działań wojennych. Z księgarni Kawka i Spółka też często wychodzę z jakąś książką, mówię, a kupię sobie Jądro Ciemności, znienawidzone pewnie przez was, ale ja też bym chciał przeczytać, żebyśmy przeczytali razem do światury, żebyśmy sobie porozmawiali o tym dziele. O, Wojnę Światów też kupiłem sobie w księgarni Kawka i Spółka i też jeszcze nie czytałem, dlatego powinniśmy ją przeczytać w światurze. Mam nadzieję. Imię Róży też widzieliście w niedawno zakupionych książkach przeze mnie. Mechaniczna pomarańcza. Tego też jeszcze nie przeczytałem. Wehikuł czasu przeczytałem, Nowy Wspaniały Świat przeczytałem, Rok 84 przeczytałem, Bolesława Prusa Faraona z Biedronki w takim oto wydaniu. Jeszcze nie przeczytałem, ale oczywiście planuję, bo powiem wam szczerze, że mnie się lalka podobała. Możecie mnie za to znienawidzić albo polubić. Dalej Mistrz i Małgorzata przeczytane, Biesy przeczytane w bólach, Bracia Karamazow jeszcze nie, no i mój ulubiony Alexandre Dumas, bardziej oczywiście lubiany hrabia Monte Cristo niż Trzej Muszkieterowie. Wstając prosto z łóżka ostatnio, chcę go widzieć na samym starcie, biorę i wybieram cytat, których zaznaczyłem tutaj mnóstwo i weźmy chociażby jeden taki, no nieważne, za długi. I to, co mnie wita o poranku, to Dukaj, lód, który przypomina mi swoją monumentalną powieść, która ma 1100 stron nieco drobnym drukiem. Widzieliście, kupowaliśmy razem, zamawialiśmy razem, chcieliśmy tej książki. Po piśmie tej książki chyba nie widzieliście jeszcze, chociaż wydaje mi się, że już ją gdzieś w jakimś book haulu wam pokazałem. Nie jest to fikcja literacka, jest to zbiór esei, jest tutaj mnóstwo przypisów o tym, jaki czeka los pismo, czy wyginie, czy nie będzie już książek. Jest tutaj także Szogun, książka, którą bardzo chciałem przeczytać, którą kupiłem i której jeszcze nawet nie otworzyłem. Książka, której także nie ruszyłem, a za każdym razem jak na nią patrzę, przyciąga mnie. Nie dlatego, że jest tutaj słowo seks. Czego jeszcze możecie tutaj nie znać na tej półce? Świat według Garpa chyba wam pokazywałem. A nie, bo to pokazywałem wam, dostałem ją na święta. Znaczy zmusiłem, wyprosiłem, żebym ją dostał. Pominąłem tutaj tylko chyba kolej podziemną. Ktoś z was czytał? Czytaliście? Dobra, warto. Wszystko tutaj już znacie. Nawet 100 lat samotności wam recenzowałem już dawno temu, jak byłem jeszcze młody i piękny. Murakamiego widzieliście niedawno, Pustynię i Morze. Koniecznie zajrzyjcie do recenzji, bo to jest książka, o której powinniście usłyszeć. O, książka bez autora. Historia antykultury. Myślę, że przyjdzie jeszcze czas na to, aby o tej książce opowiedzieć. Napisał ją Krzysztof Karoń. Książki, której, uwaga, nie można kupić w żadnej księgarni. Zakazany owoc. Sapiens pewnie Widzieliście na Instagramie, jak sobie poczytywałem. Robina chyba też wam już kiedyś przy okazji pokazałem i to jest książka, która za mną też chodzi, którą muszę przeczytać w tym roku, bo challenge czytelniczy Okonia przecież w trakcie. Należy poznać nowy gatunek, chociaż ja już poznałem reportaż, ale biografię też chcę, no bo mądrych ludzi myśli warto czytać. Przyjaciel Okoń mówi, że przechodzimy do mojej ulubionej półki fantastyki. Tej, od której zaczęła się moja miłość do literatury, bo zawsze byłem człowiekiem, który ma zbyt wybujałą wyobraźnię i w humorach widzi smoki. W końcu nie na podłodze leży Sapkowski. Jeżeli ktoś się tutaj dopatrzy złej kolejności, to mi się należy opierdziel, dlatego że jeszcze nie przeczytałem, tylko pierwszy z tomów trochę liznąłem, a w zasadzie posłuchałem Spoko Cafe na jednym z czytań. To już na pewno znacie, a tego jeszcze na tym regale nie było. Ostrzy Zdrajcy wam recenzowałem, Sebastiana de Castella, Moc Srebra Naomi Novik także wam recenzowałem, Królów Wyldu również. I na nowym regale znalazło się także miejsce i dla Lema, i dla Terry'ego Pratchetta. Tutaj nieco niżej dzieło Philipa Dicka, które teleportowało się z tamtego regału do tego, albo po prostu było mu ciasno. Fit znacie, mam nadzieję sięgnąć w te wakacje do kolejnego tomu, bo był świetny. Dzieło Jadowskiej niedawno recenzowane. Malowany Człowiek, chyba kojarzycie z poprzedniego Bookshelf Touru, znalazł się w końcu tutaj, a nie na podłodze gdzieś tam. Plaga Olbrzymów. O, to jest książka, którą wam kiedyś pokazywałem. To jest ciekawe, wiecie? Dzieła Grzędowicza, jakie posiadam, też wiecie. I ten Hel nieszczęsny, który mnie strasznie rozczarował. Tomasz Marchewka. Boże, to były moje początki recenzowania. Filipiuk, w zasadzie tylko jedna książka, Kroniki Jakuba Wędrowycza, która szczerze mówiąc nie podeszła mi w tamtych czasach, kiedy czytałem. Nie urzekł mnie tak za bardzo ten humor, ale zobaczymy. Moje ulubione literatura RPG, czyli czuję się, jakbym grał w grę czytając. No i Kanal U niestety nie przeczytałem. I w końcu seria Cornwella będzie wyglądała tak, jak należy na tym regale. Aż się usuwam z kadru, żebyście mogli przez chwilę zobaczyć, jak się pięknie tutaj będzie prezentować. I to już jest tom numer 8. Nie wiem, ile jeszcze będzie, chyba równo 10. Godne miejsce otrzymał także Thorgal, a znacie pozostałe z tego regału na pewno. Czytam teraz Kaznodzieję, przeczytałem Vision, który wam też pokazywałem i widzieliście moją opinię na Goodreads, także zachęcam śledzić mnie także na tych portalach książkowych opiniotwórczych, tam piszę. Piszę troszeczkę mniej oszczędne w słowa recenzje, ale piszę. I więcej do pokazania, znaczy miałbym coś więcej do pokazania w tym odcinku, ale jeśli chodzi o ten nowy regał, no to miejsce jego jest niestety ograniczone. Jak widzicie, jeszcze spora część książek się nie zmieściła, wymaga dokupienia regałów, ale to nie jest jeszcze moje wymarzone miejsce na książki. Kiedyś chciałbym mieć dom w jakimś lesie, chciałbym mieć taką wielką ścianę, gdzie pomieszczą się wszystkie moje książki w jednym miejscu. Ale jest jak jest, udało się to wszystko jakoś pięknie umieścić tak, żebym za każdym razem, jak będę wstawał rano, czerpał energię. Mam nadzieję, że wam też udaje się wasze książki umieścić tak, jak lubicie, żeby sprawiało wam przyjemność to kolekcjonowanie. Przecież tak się zastanawiając, kurczę, tyle miłości do książek mógłbym zmieścić przecież w takim jednym małym czytniku. Moi drodzy, Pamiętajcie, żeby tutaj subskrybować, tutaj polubić ten film, żeby wbijać na mojego Instagrama, na którego nie ma już tu miejsca w kadrze. Dobra, to jak to zniknie, to on się pojawi gdzieś tu albo tu, albo może w dwóch miejscach naraz. I teraz pytanie do Was. Napiszcie w komentarzu pod tym filmem, jak Wy umieszczacie książki na waszych regałach, na waszych półkach, pod łóżkami, na parapetach, czy gdziekolwiek indziej. Ja tematycznie, jak już wiecie, może wy robicie to alfabetycznie, kolorystycznie, bo też widziałem na grupie ostatnio chwaliliście się, jak wy to robicie w momencie, kiedy ja akurat montowałem ten regał Billy'ego z Ikea. Nie będę mówił nazwy sklepu, w którym kupiłem, bo mi nie zapłacili za tę reklamę. Piszcie, jestem ciekaw, jak wy macie sposób na umieszczanie swoich książek. I nie wiem, kiedy będziecie oglądać ten film, ale jeżeli jest to jeszcze przed 25 lipca, przed czwartkiem, to uwaga, często pytacie mnie o sprzęt, o to, jak rozwijać swój kanał, czy jak rozwijać swojego Instagrama, jak zyskiwać nowych obserwujących, jak interesować was, widzów, materiałami, które nagrywam. To będę o tym opowiadał właśnie w czwartek we Włocławku w Spoko Cafe. Spotkanie ma formę otwartą, także może przyjść każdy. Warto się dopisać na grupie na Facebooku wcześniej, żeby wiedzieć, co tam będzie się działo, bo będą się tam działy rzeczy, o których ja tutaj jeszcze nie mówiłem, o których może powiem, ale na takich spotkaniach wiadomo, że rozmawia się o częściach warsztatowych zdecydowanie lepiej. Jak mi postawicie kawę, to może wam zdradzę jakieś sekrety. No i trzymajcie się, cześć, oszczędność prądu, gasimy światło. Do widzenia, bye.